Kilka dni temu jeszcze się łudził. Teraz Rafał Patyra pożegnał się z Teleexpressem. Pociąg nagle wyhamował. Rafał Patyra po 7 latach pożegnał się z Teleexpressem. Dziennikarz jeszcze kilka dni temu ubolewał nad faktem, że nie może dostać się do redakcji serwisu informacyjnego TVP. Teraz przyznał, że przyszedł czas, aby odpiąć mikrofony. Internauci wciąż wypominają mu jeden z najbardziej kontrowersyjnych występów na antenie. Jeszcze kilka dni temu Rafał Patyra opublikował w sieci nagranie pustej redakcji Teleexpressu. Kolejny dzień bez Teleexpressu. Drzwi do redakcji zamknięte na głucho. Napisał na Instagramie prowadzący serwisu informacyjnego. Pokazał, że nie mógł dostać się do redakcji z uwagi na to, że jego karta przestała działać. Wtedy jeszcze nie było wiadomo, jaki będzie los Teleexpressu po zmianie władzy. Teraz wszystko stało się jasne. Okazało się, że po zaprzestaniu nadawania 20 grudnia, program powrócił na antenę w odmienionej odsłonie, z innymi prowadzącymi i nowym składem redaktorskim. Rafał Patyra pożegnał się z Teleexpressem. Rafał Patyra był jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji polskiej. Na początku był związany przede wszystkim z redakcją sportową. Po latach pracy w TVP zaczął pojawiać się także w innych programach, takich jak na przykład Pytanie na śniadanie czy Dzień Dobry, Polsko. Kiedy Jacek Kurski zaczął zarządzać stacją, dziennikarz dołączył także do grona prowadzących Teleexpress. W grudniu 2023 roku dziennikarzowi skończył się kontrakt TVP Sport. Teraz przyszedł czas na pożegnanie się także z Teleexpressem. 4 stycznia program po dwutygodniowej przerwie wrócił na antenę, ale w odmienionej odsłonie. W roli prowadzącego wystąpił Maciej Orłoś. Kilka godzin po emisji nowej wersji serwisu Rafał Patyra opublikował na Instagramie pożegnalny wpis. Czas odpinać mikrofony. Po siedmioletniej jeździe Teleexpressem pociąg nagle wyhamował. Może to dobry moment na przesiadkę? Czyżby czas na kolej naprawdę dużych prędkości? Napisał dziennikarz. Internauci zastanawiają się, czy dziennikarz zasili redakcję stacji TV Republika. On jednak na razie nie chce komentować swoich planów na zawodową przyszłość.
Zobaczymy, gdzie Bóg poprowadzi, na razie bez konkretów, powiedział wirtualnym mediom. Rafał Patyra w Teleexpressie w szokujących słowach zareagował na reportaż o Janie Pawle II. Internauci wciąż mają w pamięci jeden z najbardziej kontrowersyjnych występów Rafała Patyry na antenie TVP. Jeśli przyjdą zniszczyć ten naród, zaczną od Kościoła, bo Kościół jest siłą tego narodu, przewidywał kardynał Stefan Wyszyński, zaczął Patyra w jednym z wydań Teleexpressu. No i przyszli, i wzięli ze sobą esbeckie materiały wymierzone w papieża Jana Pawła II. O brudnych atakach na świętego opowiemy w Teleexpressie, mówił dalej, zapowiadając materiał. W taki sposób w marcu urodzony na antenie TVP zapowiedziano materiał, który nawiązywał do głośnego reportażu TVN24 Franciszkańska 3, w którym Marcin Butowski przedstawił fakty dotyczące rzekomego ukrywania pedofilii w kościele przez Jana Pawła II. Wcześniej na antenie TVP Info opublikowano pasek "Haniebny atak ubeckimi papierami na święty Jana Pawła II".